Dziś na kanale o technologii prawdopodobnie najlepszy smartfon do tysiąca złotych, czyli Oppo A sześć Pro. I pamiętajcie, że jeżeli już teraz chcecie kupić Oppo A sześć Pro, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I moim zdaniem to naprawdę jest najlepszy nowy smartfon do tysiąca złotych, ale ja to powiem, ja to teraz nagrywam i wiem, jak to będzie wyglądać w komentarzach. Krzyk będzie, kwik będzie, jęk będzie, że jak to? Procesor za słaby. Ten model ma lepszy procesor. Procesor, procesor, procesor. Ja do końca nie wiem, o co wam chodzi. Macie fetysz tego procesora, a przecież nawet w modelach właśnie takich kosztujących poniżej tysiąca złotych mamy naprawdę procesory, które wystarczą do codziennej pracy. I tutaj mamy właśnie Mediateka Dimensity sześćdziesiąt trzy zero zero. Wiem, że w C M F Phone dwa Pro jest siedemdziesiąt trzy zero zero, ale naprawdę ten smartfon działa po prostu dobrze, działa płynnie, bardzo miło się z niego korzysta, więc od razu miejmy to za sobą. Tak, w tej półce cenowej da się znaleźć smartfony z lepszym procesorem, ale moim zdaniem, patrząc ogólnie, Oppo A sześć Pro i tak jest lepszym smartfonem do tysiąca złotych dla dziewięćdziesięciu pięciu procent użytkowników i już Wam tłumaczę dlaczego. Bo mamy tutaj rzeczy, które są po prostu przydatne. Mamy tutaj akumulator sześć tysięcy pięćset miliamperogodzin. Mamy ładowanie osiemdziesięciowatowe. Ładowarka oczywiście nie jest dodana do zestawu, ale to kwestia Unii Europejskiej, a nie samego producenta. No i z tego akumulatora wynika bardzo długi czas pracy. Z tego szybkiego ładowania wynika fakt, że nawet jak rozładujemy ten smartfon po dwóch dniach załóżmy, to doładujemy go w mniej niż godzinę. Więc to jest wszystko super, to są bardzo przydatne rzeczy, które ja niezwykle doceniam i powiem Wam, że mój największy problem ze smartfonami Apple'a i Samsunga jest właśnie taki, że one nie mają szybkiego ładowania i mają małe akumulatory, a tutaj proszę bardzo, Oppo w modelu nie za trzy, cztery, pięć tysięcy złotych, tylko kosztującym na promocji poniżej tysiąca złotych, pokazuje, że jednak da się to wdrożyć. Kolejna rzecz to certyfikat I P sześćdziesiąt dziewięć, czyli mamy tutaj wodo- i pyłoszczelność w praktycznie najwyższym standardzie. Wiadomo, da się znaleźć jeszcze jakieś wyższe, ale jeżeli chcecie się z tym telefonem kąpać, jeżeli chcecie chodzić z nim w deszczu, jeżeli rzucicie go przypadkiem w piach, to nic nie powinno mu się stać, czyli tak po ludzku będzie wytrzymały. Oczywiście i tak będziecie mogli go zniszczyć, bo wiele osób myśli, że o, jak telefon jest wytrzymały, albo jak ma standard militarny, bo ten też ma standard militarny, to oznacza, że nawet jak rzucę nim o beton z całej siły, to nic się nie stanie. Nie, tak to nie działa.
Standard militarny to są specjalne testy, które są wykonywane, jak telefon działa na szybką zmianę temperatury na przykład i tak dalej. Tych testów jest mnóstwo i każdy produkt ma oznaczone, które testy przeszedł, więc tym konkretnie trzeba się zainteresować, a sama norma I P sześćdziesiąt dziewięć to, tak jak mówiłem, wodopyłoszczelność, więc w codziennym użytkowaniu temu telefonowi nic nie powinno się stać, a nawet jak z jakiegoś powodu będziecie mieli potrzebę, żeby przejechać tutaj karcherem, ja przecieram telefon szmatką, ale może ktoś chce czyścić karcherem, no to też ten telefon nie powinien się zamoczyć. W sensie w środku, bo na zewnątrz będzie mokry. Trudno też narzekać na multimedia, bo z jednej strony mamy głośniki stereo, wolę powiedzieć od razu, bo ja często o tym zapominam, a z drugiej strony mamy wyświetlacz AMOLEDowy, który ma sześć przecinek pięćdziesiąt siedem cala, ma częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców, więc mamy tutaj naprawdę takie uczucie płynności. Wiem, że znajdą się telefony szybsze od tego modelu pod względem na przykład samej wydajności, tak jak mówiłem, ale w codziennym użytkowaniu te animacje, to wszystko jest bardzo płynne i to naprawdę czuć. To jest po prostu super. Do tego sama jakość wykonania i wygląd. Widać, że ten telefon bardzo mocno nawiązuje do swojego dużo droższego brata, czyli Oppo Find X dziewięć Pro i nie ma w tym absolutnie nic złego, ponieważ Oppo Find X dziewięć Pro to jest po prostu telefon piękny i ten też mi się bardzo podoba. Tutaj obudowa prosta, bardzo ładna, ta wyspa aparatów za bardzo nie wystaje. I co się dzieje z przodu? Z przodu mamy cieniutkie, symetryczne ramki, czyli też coś, co do niedawna było niespotykane w smartfonach kosztujących mniej niż tysiąc złotych, a tutaj jednak to mamy, więc ten telefon naprawdę prezentuje się ślicznie. Chociaż jak tak bliżej patrzę, to może faktycznie ta dolna ramka minimalnie grubsza, ale to są naprawdę części milimetra. Jak się patrzy tak normalnie, to wszystko wydaje się symetryczne. W codziennym użytkowaniu też nie sposób narzekać na wydajność. Tak jak mówiłem, mamy tutaj procesor MediaTek Dimensity sześćdziesiąt trzy zero zero. Do tego mamy tutaj osiem gigabajtów pamięci RAM oraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej w standardzie U F S dwa kropka dwa, czyli w takim wystarczającym po prostu. Nie jest to pamięć bardzo wolna jak E M M C pięć kropka jeden, ale nie jest też tak turbo szybka jak U F S w wersji trzy jeden, cztery zero albo w jeszcze nowszych. I ta pamięć U F S dwa dwa pod względem szybkości powinna wystarczyć zdecydowanej większości użytkowników i nie będzie sprawiać, że ten telefon bardzo szybko zacznie zamulać. Jeżeli chodzi o standardy łączności, to mamy wszystko, czego potrzeba, tylko nie zawsze w najnowszych standardach, bo mamy N F C do płatności zbliżeniowych, mamy Bluetooth pięć kropka cztery, I mamy Wi-Fi, ale nie siedem ani sześć, ale Wi-Fi pięć, ale większości osób, zwłaszcza w tak budżetowym urządzeniu, absolutnie to powinno wystarczyć. Do tego mamy oczywiście łączność pięć G, zresztą na pudełku podkreślają, że Oppo A sześć Pro pięć G. Więc jak najbardziej mamy tutaj wszystko, czego potrzeba. Ładowanie mamy unijne po U S B C i samo U S B C ma format dwa zero, więc jest bardzo wolne, ale wydaje mi się, że w takim smartfonie to absolutnie nikomu nie będzie przeszkadzać. Jeżeli chodzi o aparaty, to mamy dwa, ale warto zawracać sobie głowę tylko jednym, bo główny aparat ma pięćdziesiąt megapikseli i jasność f na jeden i osiem, a drugi ma rozdzielczość dwa megapiksele, ma matrycę monochromatyczną, więc to jest taki dodatek, można powiedzieć. Sami świadomie tego aparatu włączać nie będziecie. Więc tak naprawdę mamy jeden aparat, który wystarcza do robienia takich codziennych zdjęć, które chcecie wrzucić gdzieś na media społecznościowe, chociaż nie jest to jakiś przesadnie super aparat, określiłbym go jako wystarczający i całkiem normalny w tej klasie cenowej, więc mimo wszystko jest ok i podejrzewam, że wiele osób bardziej niż sam aparat doceni to, że ma do czynienia z ładnym, dobrym urządzeniem, które ma w dodatku funkcję A I, bo Oppo inaczej niż chociażby Samsung nie realizuje swoich funkcji A I bezpośrednio na urządzeniu, tylko realizuje je w chmurze, co ma swoje plusy i minusy, ale plusem zdecydowanie jest to, że te A I nie zależy od mocy obliczeniowej samego urządzenia, więc nawet na tak tanich smartfonach jak Oppo A sześć Pro to A I może tutaj dobrze działać, tylko musicie mieć dostęp do internetu. I kiedy mówię A I, nie chodzi mi tutaj o czata G P T czy Gemini, które swoją drogą jest chyba już w praktycznie każdym smartfonie. Chodzi tutaj o narzędzia A I do zdjęć, więc mamy na przykład gumkę do usuwania różnych elementów, opcję usuwania ludzi ze zdjęć, mamy możliwości retuszu właśnie za pomocą A I i to są narzędzia naprawdę przydatne. Na przykład kiedy na początku tego roku byłem w Dubaju, byliśmy na takim starym rynku, bardzo turystyczne miejsce, mnóstwo ludzi i moja żona narzekała, kurczę, ja to bym chciała, żeby tutaj ludzi nie było. Ja do niej, hej, ale ty też tu jesteś. Ona, ale ja bym chciała, żeby ludzi nie było, bo bym zrobiła piękne zdjęcie i w ogóle. I ja wtedy wyjąłem Oppo, model droższy, Oppo Find X osiem Pro akurat. Zrobiłem zdjęcie, wybrałem tę opcję usuwania osób ze zdjęcia i żona była zachwycona, no bo nie trzeba było ludzi wyganiać, nie umiałbym nawet tego zrobić, a jednak efekt na zdjęciu został uzyskany.
Jeżeli chodzi o system, jest to znany wszystkim Color O S, czyli typowe oprogramowanie dla Oppo bazujące na Androidzie piętnaście. I powiem Wam, że mamy tutaj, inaczej niż na OnePlusie i na Realme na przykład, mamy trochę aplikacji zbędnych zainstalowanych. Zobaczcie zresztą sami. Jedna gra, druga gra, trzecia gra, czwarta gra, piąta gra, szósta gra, siódma gra. Więc tego jest naprawdę dużo, ale powiem Wam, że na szczęście można te wszystkie zbędne aplikacje łatwo usunąć. A jeżeli chodzi o aktualizację oprogramowania, no to będziemy mieli tutaj dwie aktualizacje Androida, czyli do szesnastki i do siedemnastki, bo ten smartfon bazuje na piętnastce, oraz trzy lata aktualizacji bezpieczeństwa. No i co? Przechodzimy do podsumowania. Oppo A sześć Pro zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, bo tak jak mówiłem na początku, ludzie będą mówić, że procesor za słaby, ale co z tego, że procesor, no nie powiem nawet, że za słaby, co z tego, że procesor słabszy niż w niektórych innych modelach, skoro cała reszta się zgadza. Akumulator sześć tysięcy pięćset miliamperogodzin, ładowanie osiemdziesięciowatowe, norma wodoszczelności I P sześćdziesiąt dziewięć, standardy militarne, ekran AMOLED sto dwadzieścia herców Full H D plus, głośniki stereo, A I i mógłbym tak wymieniać jeszcze długo. A z wad bym powiedział, że szkoda, że jeden taki użyteczny aparat, szkoda, że nie mamy jeszcze aparatu szerokiego, no ale w tej cenie nie można mieć wszystkiego, więc i tak powiem Wam, że zdecydowanie w tej cenie polecam. Co prawda cena standardowa tego modelu to jest tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale do trzydziestego grudnia cena będzie wynosić dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc ja uznaję, że to jest model kosztujący do tysiąca złotych. Więc każdemu, kto szuka bardzo dobrego smartfona do tysiąca złotych, zdecydowanie polecam Oppo A sześć Pro. Zdecydowanie jeden z najlepszych wyborów w tej półce cenowej, a dla wielu osób po prostu najlepszy w tej półce cenowej. No i co? Pamiętajcie, że jeżeli chcecie już teraz kupić ten smartfon, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. A już zupełnie na koniec proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i mam też dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. No i skoro mamy dzisiaj taki smartfon, to hasłem niech będzie mniej niż tysiak. I jeżeli wpiszecie to hasło, to będę wiedział, że cały ten film obejrzeliście od początku do końca. A poza tym widzimy się niebawem w kolejnych materiałach na kanale o technologii, na kanale o domu. Słyszymy się też w podcaście o technologii i widzimy na żywo tutaj, w Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, gdzie nagrywaliśmy ten odcinek. Cześć!